Dzień dobry, witam Was na moim kanale. Bardzo długo nie nagrywałam vloga. Jest mi cholernie głupio teraz, ale Wam powiem, że po prostu to też tutaj chodzi po prostu o brak czasu. I naprawdę, wybaczcie mi, ale ja stwierdziłam, że teraz muszę nagrać coś specjalnie dla Was. Stwierdziłam, bo w sumie za 4 dni jadę na koncert, więc sobie tutaj nagramy vloga z koncertu, z tego całego przebiegu i tak dalej. W sensie nie będę Wam pokazywała, wiecie, jakby każdej piosenki na przykład czy coś, ale po prostu z kolejkowania na koncert i tak dalej, co robimy, jakby takie, wiecie, takie rzeczy po prostu. Ogólnie siedzę sobie tak na laptopie i weszłam przed chwilą właściwie na swój kanał. I wiecie co? Spojrzałam, kiedy w ogóle wstawiałam ostatniego vloga. Miesiąc temu. Nie mam pojęcia, co się wydarzyło w tym momencie, ale jestem w szoku, że tak dawno. Muszę to koniecznie zmienić. Nie wiem jak u was, ale u mnie jest strasznie gorąco. Strasznie gorąco, naprawdę. Ja przyszłam do domu w sumie. Musiałam zmyć w ogóle makijaż, bo po prostu się topiłam, topiłam się, przysięgam. Idę umyć głowę i jutro już jedziemy na koncert. Mega, mega się jaram. Także koniecznie oglądajcie do końca, bo może być ciekawie. Może będą momenty, gdzie będę miała kryzys koncertowy, a to jest praktycznie na każdym koncercie, także oglądajcie do końca. Ogólnie to jest moja taka jedna z gorszych rzeczy w sumie przed koncertami, czyli pakowanie się, let's go, lecimy, pokażę Wam to w takim trochę szybszym tempie. To jest moja walizka. Nie spakowałam jeszcze wszystkiego, bo muszę jutro rano dopakować jeszcze kosmetyczkę w sumie. To jest takie też ważne trochę. Ale ogólnie z takich rzeczy potrzebnych w sumie to spakowałam sobie, nawet przygotowałam już rzeczy, w których będę jechała. Rzeczy potem jak się będę przebierała na koncert, jedzenie i tak dalej. Wszystko mam jakby. Niektóre osoby znają mnie, że ja jestem w ogóle szalona, mam najróżniejsze pomysły. Ja tutaj w ogóle przygotowałam jedną rzecz w ogóle dla Dawida. No nie chcę Wam tutaj tego pokazywać. W sumie wie o tym chyba tylko jedna osoba. No ale mam nadzieję, że mu się spodoba i może zrobię unboxing.
Mega się cieszę i normalnie uśmiech mi z twarzy póki co nie schodzi, bo dzisiaj jadę na koncert, w sensie koncert jest ogólnie jutro, ale idę jeszcze do pracy i wieczorem sobie jedziemy z dziewczynami. Potem Wam pokażę, jak finalnie się spakowałam, bo jeszcze będę musiała dopakować parę rzeczy, ale pogoda jest taka pół na pół, zobaczymy. No. Ja wróciłam z pracy w sumie niedawno i pierwsze co, idę się po prostu wykąpać. Jestem po prostu cała spocona, po prostu była taka temperatura, że masakra, a aktualnie w ogóle grzmi. A ja jestem w trakcie w sumie ogarniania się i jadę na koncert, także trzymajcie za mnie kciuki. Ogólnie Wam powiem, że jest fatalnie. Taki szybki update sytuacji. Siedzimy na PKS-ie, bo ogólnie mieliśmy jechać pociągiem, ale w sumie moja wina, bo nie przyjechał mi pociąg, ani jeden, ani drugi, przez co nie zdążylibyśmy na pociąg, a bynajmniej ja bym nie zdążyła. I stwierdziłyśmy, że jedziemy autobusem. W sensie na początku miałyśmy jechać Boltem czy czymś tam, ale autobus tańszy.
No.
Kolejny update. Ogólnie sobie jedziemy już w sumie od ponad godziny. Jak się czujecie, dziewczyny?
Zajebiście. Jest git, jest moc.
No, także jedziemy w sumie za jakieś tam chyba 20 minut będziemy. I mamy blisko na miejsce koncertu, także o tyle dobrze. Trzymajcie kciuki. Ogólnie my już dotarłyśmy na miejsce, tutaj mamy swoje rzeczy, a tam jest w ogóle scena za Wiktorią gdzieś. O, tutaj, tu. Także zobaczymy, jak to jutro będzie, jak to będzie przy wpuszczaniu. Ale w ogóle fajnie, bo wszystko mamy pod ręką, jakieś sklepy i tak dalej, więc fajnie. Nie, jest mega tutaj do dupy światło, ale chciałam wam powiedzieć, że jest w ogóle taka cisza teraz, bo my siedzimy sobie jakby przy takich stołkach, o w ogóle tutaj, no. Były imprezy w ogóle, jakby każdy przychodził jakby ze swoimi grupami, ludźmi. I po prostu, wiecie, alkohol i tak dalej i teraz jest taka cisza w ogóle, posłuchajcie.
Śmieszna sytuacja. Tam to jest słychać w tle.
Wam pokażę, jak to wygląda. My siedzimy sobie przy takim właśnie stoliku, tutaj jest ich dużo, tam jest w ogóle scena, tu jest za mną w ogóle Martyna, o, i sobie tak czekamy w takim świetnym A moi widzowie, mamy taki update, jesteśmy w ogóle pod sceną, mogliśmy się rozłożyć, w ogóle prawdopodobnie nie będzie wpuszczania, także wszystko będzie na spokojnie, można się na spokojnie ogarnąć i tak dalej. Fajnie, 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 w ogóle mega słabe światło jest, ale porównajcie jak z takim światłem od telefonu, a bez światła jakby na przykład, no to to jest jakby słabe, nie?
Tu jest słabo, tu jest...
Dawaj, o!
<laughs> Dawaj.
Ja ogólnie daję taki szybki update, bo się nie odzywałam przez całą noc, ale dożyłyśmy do rana. W ogóle wyszło takie piękne słoneczko, ja już się rozebrałam, ale nie jest jeszcze tak póki co ciepło, ale idziemy na stację, bo chce nam się siku i mam nadzieję, że będzie otwarta. Ogólnie jesteśmy już jakby w trakcie tego wszystkiego, ponieważ rozstawili barierki, już mogliśmy sobie zająć swoje miejsca i tak dalej. Aktualnie szukamy toalety. No także trzymajcie kciuki, tutaj chyba nie ma. Teraz idziemy z Wiktorią do toalety, idziemy się przebrać. Ale jaka luksusowa łazienka, zobaczcie. Aha, nie mogę wam pokazać, ale no, a tu Wiktoria. Każdy normalny człowiek przychodzi do łazienki, żeby się załatwić, a my przychodzimy do łazienki, żeby się przebierać jakby na koncerty, także ja lecę się przebierać i zobaczycie moją stylówę za raz, dwa, trzy. Pokazałam wam, jak się przebrałam. Różowa bluzka i spodenki, skarpety i tak są najlepsze z tego wszystkiego. Idę się teraz pomalować, ale wam powiem, że jak się przebrałam, to od razu tak się świeżo czuję, tak wiecie, nie? Tak inaczej, także lecimy się malować. Miał być to vlog z całego koncertu i tak dalej, ale usiądźmy i opowiem wszystko. W skrócie nie będę wszystkiego opowiadała, ale po prostu chcę wytłumaczyć parę rzeczy, które się wydarzyły nie z mojej winy. Dobra, ogólnie wam powiem tak, że w ogóle wszystko było fajnie, zarąbiście, w ogóle na początku naprawdę nie było się do czego doczepić. Wszystko gdzieś tam było w porządku naprawdę jakby. Gdzieś tam po południu dopiero jak się zaczęli zbierać ludzie i tak dalej, no to już się robiło po prostu zamieszanie. Na początku mówili, że nie będzie jakby wpuszczania na zasadzie, że będą przeszukiwać nam toreb czy coś, po czym nas po prostu jakby wygonili po prostu i zaczęli sprawdzać jakby torby i tak dalej. W ogóle zamieszanie było potwornie z tym.
A druga rzecz, to chcę Wam powiedzieć o moim zdrowiu, ponieważ godzinę przed koncertem Dawida się strasznie źle poczułam. Nie wiedziałam, co wtedy mi dolega, co mi jest, ale czułam po prostu się strasznie i ja wiem, że jak ja bym nie wyszła stamtąd, tam gdzie stałam, to bym po prostu zemdlała <laughs> prawdopodobnie, bo już czułam, że po prostu miałam tak osłabiony organizm i ja po prostu czułam, gdzieś tam mi się w głowie w ogóle kręciło i w ogóle. I tyle czekania na koncert, a ja musiałam godzinę przed koncertem wyjść. Na zasadzie moja Wiktoria zawołała ochronę, żeby poszli po medyka, żebym mogła po prostu stamtąd wyjść. Wiem, że na to, co się w ogóle wydarzyło przed koncertem, po prostu na zasadzie, że musiałam wyjść, to jest głównie spowodowane przez pogodę. Ja się po prostu spaliłam wszędzie, tutaj możecie zobaczyć. Nogi mam całe czerwone właściwie, nie wiem. Tutaj mam w ogóle... Po prostu się spaliłam i tutaj w ogóle zobaczcie, jakie mam w ogóle ślady. Jakieś tutaj mam czerwone, tutaj w ogóle mam jakieś białe kółeczko, nie wiem. No trochę było mi przykro i jest mi przykro do tej pory, bo też <clears throat> jest mi przykro, że Wiktoria wyszła ze mną i po prostu nie spędziłyśmy tego koncertu przy barierkach, blisko Dawida i tak dalej. Ale w tamtym momencie dla mnie zdrowie było po prostu ważniejsze niż męczenie się i bałam się, że coś mi się po prostu stanie wtedy. Więc chciałam tylko powiedzieć, żebyście uważali na siebie, dbajcie o zdrowie, bo zdrowie mamy tylko jedno i zdrowie musi być po prostu na pierwszym miejscu zawsze. No jak są upały, to pijcie dużo wody, żeby się nie odwodnić. Ja mam nadzieję, że jak pojadę na następny koncert, to sobie po prostu odbiję tą małą wpadkę, która nie była totalnie z mojej winy, ale się po prostu wydarzyło, więc trudno. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Chciałam nagrać takie fajne zakończenie tego vloga, a właściwie nie ja bym dograła, ale nie udało się po prostu. Także zostawiajcie koniecznie łapkę w górę, suba i oglądajcie poprzednie i następne filmy, które będą wlatywać. Mam już pomysł na kolejnego vloga, kiedy go <laughs> nagram, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że jak najszybciej i możecie dawać znać, jaka jest u Was pogoda, bo póki co tutaj jest mega ciepło. Niby w tym tygodniu teraz ma być tam po 20 parę stopni, ale to i tak uważam, że jest ciepło.
Także widzimy się niebawem i zostawiajcie jeszcze raz łapkę w górę, bo to jest najważniejsze. Buziaki!